Tutaj odwala, bo nas odkleja totalnie i subskrybujcie ten kanał, bo inaczej was dorwę, znajdę wasz adres i, wam, i was zjem. Pozdrawiam.
W dzisiejszym odcinku gramy w Brookhaven R P, ale jesteśmy w dżungli i tak właśnie się prezentuje nasza piękna dżungla.
Proszę nie pytać, dlaczego jak, ja jako baba jestem chłopem, okej?
No, lepiej się nie pytajcie i się nie pytajcie, czemu też mam nóż.
Długa historia.
No rel.
Dobra.
Więc co, zaczynamy czy co?
Czekaj, trzeba jeszcze trochę tutaj drzew ustawić i wejdę.
No to widzowie, jak em, ustawimy, a raczej Oliwia poustawia drzewa, bo ja już mam limit, limit, to się widzimy. Taka. Dobra, króciutka przerwa, jednosekundowa, tak, jednosekundowa przerwa. No to wam pokażę, jak się prezentuje ten oto budyneczek. Tak wygląda z przodu. Bardzo dziwnie. To jeszcze jest Oliwcia. <laughs>
Hajkam.
Tutaj są drzewa, pytać się Oliwii dlaczego. Tutaj kolejne.
Przepraszam bardzo. Ym, proszę się mnie nie pytać, okej?
<laughs> E, więc tak, tutaj mamy ugień, uga buga. <laughs> Mnie już całkowicie odkleja. Tutaj mamy ognisko, no i super, jeszcze się podpaliłam. Tutaj mamy...
Czekaj, bo jak chcesz, ja kocham się podpalać wręcz. O, to jest moje nowe posłanie.
I mamy tutaj łóżka. Mamy... Nie powiem co to, ale chyba kupę i wodę, bo nam cieknie z dachu. <laughs> Kupa. I tu kolejna, tu kolejna, tu kolejna.
Tak, bo nawet jest do kąpieli.
Cieknie nam z dachu, bo mamy dziury. Jeszcze mam taką kurde minę.
E?
Mamy krzaki tu jeszcze, w których się można skryć, ale nie wiem jak, bo widać e, mi włosy <laughs> i nogę. Tędy tu sobie można skoczyć, ale się też połamać. Tutaj mamy naszą dżunglę. A! Oj, źle kliknęłam. E, tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, taki garaż?
Oj.
Czy coś? Tutaj mamy...
Gdzie?
To się zastanów, gdzie. <laughs> To ty się zastanów, jakie...
Mieliśmy zawsze porządnie, okej? I to wcale nie tak, że zawsze mam odklejkę, okej?
Myślę, że to jest prawda, że masz odklejkę i ja też mam odklejkę. E, więc tak, tu się prezentuje przód naszego, na, naszego, <laughs> naszej dżungli. Mamy bronię, ja mam miecz, nóż i łuk.
Ej, weź stój.
Weź stój i się nie ruszaj.
No, po co?
Chcę ci coś pokazać.
Co?
Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy oni na pewno nie raz widzieli to, widzieli to na Brookhaven, ale lepiej, żeby może mieli to zamazane, chociaż nie wiem.
To zatrzymam lepiej może. Filmik. X D.
No nie, włącz.
X D, czemu ty z pucharem tańczysz?
To nie jest puchar.
To co?
<laughs>
Dobra, wyjść, przestań się odklejać już. Na potrzebę filmu na razie...
Czekaj, ja zmienię się w myszo jelenia.
Po co w myszu jelenia? O.
A nie, to nie to, to nie to, to nie to.
<laughs> O. Uciekać, uciekać, bo myszo jeleń goni. Mama, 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 małe nóżki. <laughs> Do tego duży brzuch.
Do tego dużego.
Ma wielkie łapki, twarz jak gryzoń.
Jakby co to, jakby co to, to ja właśnie, jakby co to właśnie to ja jestem z kanału Christy Oli, nie wiem, czy znacie, mam to gdzieś, jak nie znacie, to przepraszam, to to mnie odbija, okej?
Myszo. <laughs> No w sumie nie dziwię się, że tobie odbija Oliwia.
Jakby ja kocham odklejki. Powiem kilka rzeczy o sobie. Kocham odklejki i jestem jeżojeleniem. Pozdrawiam.
<laughs> Pozdro. Ym,
Pow Polska be like.
chyba ym, stara, stara, chyba s, ym, y, te przyjaciółki be like. Co ty robisz, myszo jeleniu?
W sumie rel. Sikam, nie widać?
<laughs> Goni jak szalony myszo jeleń.
Czekaj, zrobię sobie skina.
Pomocy. Ja tu umieram. A, i tak jak mówił...
Myszoje?
<laughs> I tak jak mówiłam na którymś z odcinków, nie wiem w którym, a to jeszcze się w dziecko <laughs> zamieniła.
To nie jest dziecko.
To kto?
Nie wiem. Widzowie na pewno skumają. Chyba że nie są... E, te, te, w sensie... Chyba że nie to, że nie są fajni, znaczy jak nie subskrybują, to nie są w najlepszym... To po prostu nie należą do najlepszego kanału.
Do kanałów.
No.
I tak w ogóle, tak jak na któryś z odcinków, albo na któryś, czyli na, tam na kilku odcinkach, dałam napis, że możecie mnie dodawać, ale nick się niestety zmienił, więc mogę wam pokazać ten nick. No ja chcę, żeby, bo chcę, żeby mnie widzowie dodawali do znaj, żebym miała widzów znajomych. Więc wam pokażę mój nick. Is a my nick. Tu jest Oliwii nick na dole, ale ja mam na górze.
A ty po co dajesz mój nick, co?
<laughs> I tak to jest za trudna nazwa na, dla widzów, nawet dla mnie.
No jakoś mój kolega, mój krusz to zro- zrozumie. Znaczy co?
Co?
Nic, nic.
Dobra, rób tego skina. A ja...
A ja nie robię skina.
O! To co?
Nie wiem.
Dobra, mi już całkowicie odwala. Patrz, co ja robię.
No, widać.
Moje normalne emotki be like. Widzowie, to są moje emotki.
Rem.
To są takie emotki. Pyk, pyk, pyk i pyk. A raczej Oliwii emotki. Co ty? Co ty? Pomocy! No co mnie gonisz? No co mnie gonisz? Po co? To ci nic nie da. Oliwia, to ci nic nie da, że mnie będziesz gonić. <gasps> Jaka kryjówa. Pomocy.
Ej, gramy w berka, znaczy wchowanego.
No spok, stok to, to czeka. Wezmę mojego ukochanego skinka.
Ja pierwsza szukam. Znaczy liczę, znaczy no chowam się.
No ok. To powiedz, kiedy się już schowasz, ja będę w, będę w drzewie. Tak, widzowie, jestem w drzewie i w ogóle Oliwii nie podglądam w tym drzewie. Bo nic w nim nie widzę w ogóle.
Mhm.
Serio, ja nic nie widzę. Z...
Dobra, zmie- można się tylko, y, no trzeba się po prostu schować. No to już.
Ok. To sobie wezmę na wszelki latarkę, bo już tutaj ciemno. Nie możesz dać dnia.
No chyba cię coś boli.
Nie możesz dać dnia po prostu.
Czego?
Dnia, skoro to twój prywatny serwer.
Eee, ja nie wiem, jak się daje.
Ech.
No co, ja gram w tę, w tą grę no bardzo rzadko.
Ja za to w codziennie w nią gram. Jakaś...
A ja nie.
I pewnie zgaduję, że w jakimś drzewie się skryłaś.
Może, może, kto wie, ten wie.
Ten wie. A mam pytanie.
No.
A jesteś malutka czy duża?
Cóż, tu są takie... Jestem taka, jak byłam.
Aha, czyli taka, taka podobna wysokość do mnie, spoczko. Ej.
Ej, widzowie, weźcie mi powiedzcie, gdzie ona jest.
No, nie powiedzą ci, bo oni ze mną chodzą, bo ja nagrywam. Już dziesięć minut nagrywamy.
No to mało.
No wiem, mój najdłuższy filmik to dwudziestominutowy. Może zrobimy godzinny filmik.
Może, może, kto wie, ten wie.
Na sto, sto subskrypcji może?
Widzę cię.
Co? Jak?
No. Ale nie możesz wieczność mnie szukać, bo mi się nudzi X D D.
Hmm. Mogę. Jak się nie poddam, to mogę. He, he.
Mm.
Już myślałam, że to ty byłaś w drzewie.
X D.
A jestem blisko ciebie?
Ej, może zrobimy takie... Ej, może po tej rundzie zrobimy takiego normalnego chowanego, że będziemy w różnych miejscach się gryźć, na przykład w szpitalu.
No ok. A mam pytanie, a jestem blisko ciebie?
No może, może, kto wie, to wie.
No powiedz! Powiedz!
Tak, jesteś.
Jestem blisko tego budynku, co ty postawiłaś.
No, może w nim jestem, może nie.
Powiedz! No też...
No nie powiem, no.
Ale mi chodzi...
Za dużo,
Ech. Te i twoje...
za dużo podpowiedzi.
Te i te twoje podpowiedzi be like. Tu nie ma, tu nie ma. A jesteś w budynku?
Jakby co to od razu mówię, że przysięgam, nie jestem w tym domku, co już jest tak zawsze na spamie.
Jezus, czemu są w tym budynku też drzewa i rośliny?
Nie wiem, ale przysięgam, że mnie tam nie.
I tak idę sprawdzić. Idę sprawdzić. Idę sprawdzić, idę sprawdzić ten tajemniczy pokój, o którym wszyscy znają, wszyscy y, znają go.
Spoks. Tam jest pająk.
Nie, tam nie ma pająka.
Aha, ja zawsze jak tam wchodzę, to tam jest pająk przy wannie.
Co?
No.
Idę to sprawdzić.
Oh my god.
Nie ma tu pająka.
Em, no później sprawdzimy tak czy siak jeszcze.
No. Pomocy.
Mnie już tak przez dwie minuty szukasz, albo nawet więcej.
Mm, no, chyba przez trzy minuty.
No. Zostało ci jeszcze dwie minuty.
Co?
No tak, bo mnie już długo szukasz.
A jesteś w budynku czy na zewnątrz?
No nie powiem ci za dużo podpowiedzi, mogłaś nie marnować.
To ostatnia już.
Można tylko... Mogłaś tylko ty, ile podpowiedzi, ile ty spytałaś się razy?
Nie wiem.
Ty dwa, dwa razy się spytałaś, no to nie, już koniec, wymarnowałaś.
E. A jest...
Nie.
Widzisz mnie?
Ehm, tak.
Hmm. A Tira? Nie widzisz?
Nie. Albo tak, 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 tak. Została ci minuta.
Hmm. Hmm.
Widzę cię.
Jak?
Skaczesz.
Dobra, jest. Dobra, szukam w tych większych drzewach.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć.
Mam cię!
No nie.
<laughs> Wiedziałam, że jesteś w którymś z dużych, bo w tych małych, co postawiałyśmy, nie było cię.
Dobra, teraz chodźmy na szpital.
Ok, to czekaj, ja tylko pousuwam tutaj rzeczy, bo one przeszkadzają.
Czekaj, zaraz zadzwonię.
Ok, to sobie widzowie poczekamy. No to papa widzowie, bo Oliwia musiała kończyć, więc do, do następnego filmiku. Pa, pa.